Hej, hej, witajcie na moim kanale. Przychodzę dzisiaj do Was z haulem i mierzymy ubraniowym. Jeżeli taka tematyka Was interesuje, to zapraszam do oglądania dalej. Wszystkie ubrania są z wyprzedaży, dlatego że, no, jak wiemy, w sklepach ogólnie jest teraz końcówka wyprzedaży i większość rzeczy chyba nie przekroczyła dwudziestu złotych, więc e, bardzo się opłacało, były bardzo tanie. No więc ogólnie, jak widzicie, mam dwie duże siatki. E, w jednej jest to prawda tylko z Zary jedna rzecz, natomiast tu mamy już e, trochę więcej. Ta siatka, jak coś, jest z Dealza, jeśli jeszcze nie widzieliście e, na vlogach haulów, to zapraszam też do obejrzenia. No i zaczynamy. I tak, pierwszą rzeczą, którą Wam pokażę, jest sukienka z New Yorkera i ona kosztowała czternaście dziewięćdziesiąt pięć. Jest przeceniona z sześćdziesięciu dziewięciu dziewięćdziesięciu pięciu i wzięłam ją w rozmiarze M. I już Wam pokazuję sam krój, bardzo prosty, sukienka z długim rękawem, ale kolor. I tak, to nie jest mój kolor, ale kolor jest przepiękny. Wzięłam ją dlatego, że ten kolor sam w sobie jest ciekawy. Do mojego typu urody on by pasował, gdyby był jeszcze troszkę bardziej nasycony. Natomiast no, on jest dla mnie trochę za jasny, ale jeżeli macie takie jasne typy urody, czyste, to oj, będzie Wam pięknie. No i chciałam ją przymierzyć, zobaczyć, jak będę w niej wyglądać. No, ze względu na kolor, nie ukrywajmy. Jest bardzo ładna, była też, jak sami słyszeliście, bardzo tania. Jeśli chodzi o skład, to ona ma dobry skład, bo ona jest w osiemdziesięciu trzech procentach bawełniana i w siedemnastu procentach tylko poliestrowa. Więc sam skład całkiem ok, biorąc pod uwagę cenę obecną tej sukienki. Była jeszcze w kolorze takim bardzo delikatnym fioletowym, więc jeżeli czegoś takiego szukacie, to lećcie do New Yorkera. No i zaczynamy. Jako pierwsza poleci sukienka z New Yorkera. I tak, sukienka z New Yorkera to jest totalny dla mnie niewypał, słuchajcie. Kolor przecudny. Ja się tu zbliżę, żeby go Wam troszeczkę lepiej pokazać. Myślę, że teraz jest bardzo ładnie oddany. Ale poza kolorem to na mojej figurze to jest tragedia. Rękawy są fajne i to jest plus, dlatego że są długie, a ja jednak jestem wysoką osobą, mam metr siedemdziesiąt pięć, więc te rękawy, pomimo tego, że ja jestem wysoka, nie są za krótkie i to jest duży plus, dlatego że wszystkie wysokie dziewczyny wiedzą, albo z długimi rękami dziewczyny, że dostanie prawdziwie długich rękawów bywa czasami bardzo ciężkie. Ale na tym kończą się plusy tej sukienki, bo tak, no krój to, słuchajcie, moją sylwetkę no masakruje. Po pierwsze, to odcięcie w talii, w ogóle u mnie nie jest w talii, bo moja talia znajduje się tu, czyli pod tym wcięciem. I to już jest pierwszy problem, który całą sukienkę, mam wrażenie, yy, niszczy. I zobaczcie, gdyby może była mniejsza, no ale nie, no ta talia jest za, za wysoko u mnie tutaj. E, to po pierwsze. Po drugie, ta sukienka jest niemiłosiernie krótka. Ja Wam się nie będę bokiem pokazywać, bo bym Wam pokazała wszystko.
No właśnie, pokazałabym Wam pół pośladka swojego, więc no, no odpada, bo ja się tylko ruszę i wszystko się podciąga. Do tego, no to mówię, tu wszystko jest takie jakieś napęczniałe, wymięte, no może jakbym była, słuchajcie, w ciąży, chociaż to by było za mało miejsca znowu, więc też do bani. No i tak poza tym to, no nie. Jest taka bardzo, bardzo lekko prześwitująca, ale jeśli założycie po prostu nie jakąś jaskrawą bieliznę, to będzie ok. A tak poza tym, no to same widzicie, no ja się czuję jak w jakiejś koszuli nocnej. Kolor mi się bardzo podoba, więc może jeżeli jesteście niższe i macie bardziej prostą figurę, szczuplejszą i taką bardziej kolumnową, to ta sukienka powinna dużo lepiej na Was leżeć, bo na kobiecych takich bardziej kształtach i klepsydrach, no to nie prezentuje się ona zbyt ładnie. No i też jestem za, dla niej za wysoka stanowczo, bo mówię, gdy tylko coś podniosę, to wszystko mi podjeżdża do góry. Druga rzecz, słuchajcie, też jest z New Yorkera i ona jest kupiona tak typowo pod rzecz domową. I jest to koszulka, którą kupiłam za cztery złote i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Jest przeceniona z dwudziestu czterech dziewięćdziesięciu pięciu. Wzięłam ją w rozmiarze L. Ta koszulka tak do mnie przemówiła, a przy okazji jest dość fajna. Ja wzięłam ją w kolorze czarnym, był chyba jeszcze jakiś kolor szary, ale szarości to już w ogóle nie jest moja bajka, więc stwierdziłam, że nie będę brała. I ona, jeśli chodzi o skład, o skład, o skład, o skład, to jest w stu procentach bawełniana za pięć złotych niecałe. Więc powiem Wam, że gdybym nawet miała w niej tylko i wyłącznie chodzić po domu i spać, chociaż powiem Wam, że ten napis i ten wzór wcale mnie jakoś nie przeraża, żeby gdzieś w nim wyjść na zakupy czy coś, ale nawet gdybym miała tylko tą koszulkę nosić po domu, to za pięć złotych i tak się opłaca, biorąc pod uwagę, że jest w stu procentach bawełniana. Było parę jeszcze innych wzorów, ale takich, które do mnie totalnie nie przemawiały, więc nie chciałam brać ich na siłę. Zobaczymy jeszcze, jak będzie się prezentowała na sylwetce i piszcie, zostawić czy oddać. I jak widzicie, ona jest na mnie trochę luźna, ale mi to totalnie nie przeszkadza, bo ja i tak ją głównie chciałabym nosić po domu. Oczywiście, tak jak widzicie, gdybym ją sobie teraz e, tak, że tak powiem, gdzieś zawiązała, włożyła albo cokolwiek, to byłaby chyba nawet trochę lepsza. Na pewno bardziej by podkreślała moją talię, ale tak na luzie też jest spoko. Co prawda nie jest perfekcyjna do mojej figury, ale to ma być bluzka, którą ja będę nosiła po domu, więc to mi totalnie nie przeszkadza i to jest ta rzecz, którą zostawię, bo ona mi się bardzo podoba. Jak widzicie, tu mierzy jeden kot ze mną, a tu mierzy drugi kot ze mną. Mówię, mogłaby być to, myślę, M K, Lepiej by to wyglądało, ale przy tej L-ce też nie jest źle. To były dwie rzeczy z New Yorkera. W ogóle w New Yorkerze jest też mnóstwo wyprzedaży, dość ciekawych rzeczy, ale powiem Wam szczerze, że ja wzięłam tak na razie na szybko, ponieważ zastanawiam się nad zrobieniem jeszcze jakiegoś innego mierzymy, może z konkretnego sklepu, więc dajcie znać, jeśli macie ochotę na jakieś mierzymy z jednego konkretnego sklepu, to jaki to sklep miałby być, piszcie w komentarzach. Dobrze, kolejnym sklepem, który odwiedziłam, jest Sinsay, było Sinsay. I tam dorwałam dwie rzeczy, których na pewno nie oddam i są to, słuchajcie, kolczyki. I to też jest hit, dlatego że mam nadzieję, że będzie to widać. Ale kupiłam za trzy złote, słuchajcie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć par kolczyków, jeśli się nie mylę. Te kolczyki, słuchajcie, wiadomo, one nie będą um, wybitnej jakości, to nawet się nie łudzę. Ale same w sobie za trzy złote, dziewięć par, ja nawet na AliExpress tak tanich kolczyków nie znajdę, więc stwierdziłam, że wezmę, szczególnie, że mi się kolczyki nawet do nagrywania, słuchajcie, przydają. Nawet gdyby były słabej jakości, to i tak było warto. A słuchajcie, jeśli nie jesteście uczulone, to nawet na co dzień te kolczyki są naprawdę całkiem ładne. Ten komplet akurat był ostatni, jak widzicie, był złoty. Ja zazwyczaj, co już myślę zauważyliście też, noszę srebro, ale złoto też potrafię ograć i też całkiem lubię, więc na pewno będę je używać. Na pewno. A, słuchajcie, jeszcze powiem Wam, ile one kosztowały. One kosztowały wcześniej dwadzieścia złotych. Jestem dumna, że upolowałam je. E, kolejną rzeczą, którą też e, kupiłam ze względu na wzór, i to też są kolczyki, i ona już nie jest tak szałowo przeceniona, bo kosztowały z tego co widzę z tyłu to pięć złotych, a teraz kosztowały trzy. Ale no pomyślałam, zbliżają się walentynki, sezon walentynkowy i te serduszka, no też ładne, też bym wolała, żeby były srebrne, srebrne, ale że są złote, to trudno, ale nadal uważam, że są też bardzo ładne i warto było za nie zapłacić trzy złote. I w Sinsay dorwałam jeszcze dwie rzeczy i są to już ubraniowe rzeczy. I jedna to jest, słuchajcie, bluzka. Bluzka, która jest przeceniona z czterdziestu złotych, tam trzydziestu dziewięciu dziewięćdziesięciu dziewięciu na siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Jest to bluzka hiszpanka. Ja wzięłam ją w rozmiarze M. Zaraz ją przy, przymierzę i zobaczcie, ona ma takie bardzo ładne e, rękawy z takim wzorem kwiatowym, czerwonym. Myślę, że jest bardzo ładna, no i kosztowała siedem dziewięćdziesiąt dziewięć, więc y, za czterdzieści złotych nie wiem, czy bym ją kupiła, ale za siedem dziewięćdziesiąt dziewięć to już jak najbardziej. Bardzo mi się podobała czarna wersja jej. Natomiast czarna wersja była tylko S K i X S K, a obawiam się, że ze swoim biustem to ja S K to mogłabym sobie na nos założyć. Chociaż może się mylę i będę żałowała, że jej nie wzięłam, no ale Trudno. Wzięłam jaką wzięłam. To w razie czego jak będzie ta za duża, to polecę jeszcze może jak będę oddawać, to na przykład to wezmę sobie czarną, mniejszą, chociaż wątpię. I zaraz staram się znaleźć tutaj skład jakiś, z czego jest ta bluzeczka i to jest też, słuchajcie, sto procent bawełna. Więc za osiem złotych też w stu procentach bawełniana hiszpanka. Wiadomo, że może nie teraz na zimę, ale na wiosnę, lato. Myślę, że może być bardzo, bardzo fajna. No i teraz bluzeczka z Sinsay i powiem Wam, że ja miałam wielkie nadzieje dotyczące tej bluzeczki i w sumie efekt końcowy jest taki, hmm, nie bardzo. Po pierwsze, no to ona tutaj jest bardzo szeroka i to mi przeszkadza, więc musiałabym ją koniecznie wpuścić sobie w spodnie, bo inaczej to w ogóle wyglądam, jakbym ważyła z dziesięć kilo więcej. I już jest lepiej. Oczywiście ładnie ją wpuścić, ja ją teraz tak, wiecie, wpuściłam byle jak, ale i tak mi coś nie gra. Coś mi w niej przeszkadza i bardzo lubię, słuchajcie, hiszpańskie dekolty, takie właśnie hiszpanki. No uwielbiam, ale coś mi nie gra. Jak ją wpuściłam, to znowu te rękawy nie są takie fajne. No coś mi tu nie tak. Może gdyby była to ta czarna wersja, to byłaby fajniejsza. I teraz powiem Wam, że się zastanawiam, czy nie wziąć tej czarnej eski, spróbować, dlatego że tak. Tu ja jeszcze mam spokojnie luz, nic mnie nie obciska w tej M C, a tutaj to jeszcze spokojnie, spokojnie mógłby się ktoś zmieścić, więc luz. Jest troszkę prześwitująca, ale ja mam błękitny stanik, więc to może dlatego przy białym myślę, że nie byłoby problemu. No i jest taka luźna, no też się kończy w tym punkcie, w którym dla mnie bluzki nie powinny się kończyć. No i właśnie mówię, musiałabym ją na pewno nosić wpuszczoną, ale coś mi nie gra. Nie wiem co. Powiem Wam, że nie wiem co, ale coś mi w niej nie pasuje. Dajcie znać, co o niej myślicie, czy spróbować czarną. Kolejną rzecz, którą wzięłam, to jest, słuchajcie, yy, też t-shirt za osiem złotych, siedem dziewięćdziesiąt dziewięć i on jest przeceniony z dziewiętnastu dziewięćdziesięciu dziewięciu i jest w takim kolorze. Taka oliwka. I oliwka nie jest moim kolorem takim perfekcyjnym, ale ja oliwkę jestem w stanie ograć i jestem w stanie w niej wyglądać całkiem atrakcyjnie z odpowiednim makijażem. A że ona wydawała mi się fajna, taka prążkowana, to wzięłam, wzięłam M-kę. Zobaczymy, czy nie będzie jakaś za mała, zbyt obcisła albo jakoś brzydko leżąca. I ona jest, jeśli chodzi o skład, chwila, moment. I ona w dziewięćdziesięciu pięciu procentach jest z bawełny, a w pięciu procentach z elastanu, więc też ok, no bo wiadomo, elastan dodaje nam elastyczności, ale jest to koszulka z dobrym składem. Były jeszcze beże, ale takie beże, które y, dla mnie byłyby tragiczne i ja już bym ich na pewno nie ograła. Z fajniejszych koszulek w Sinsay to powiem Wam, że jak ja lubię koszulki Sinsay, one nie są genialnej jakości, ale za siedem, osiem, kiedyś było można za pięć kupić, Złoty, one się opłacają, bo nawet jeżeli one mi się zmachają za dwa miesiące czy trzy miesiące noszenia, to jak ja wydam na t-shirt pięć złotych, to jeszcze nie ma tragedii. I zazwyczaj były bardzo fajne wzory, a w tym sezonie, przynajmniej do mnie, większość tych wzorów nie przemówiła i nie przemówiły też kolory. Właściwie nie było czerwieni, właściwie już nie było czerni z t-shirtów, były właśnie takie bardzo mocno zgaszone, więc jeżeli jesteście takimi zgaszonymi typami urody albo w ogóle lubicie zgaszone kolory, to możecie się wybrać, bo trochę tych fajnych t-shirtów było. No i bluzeczka z Sinsay i tak, powiem Wam, że mam do niej mieszane uczucia, dlatego że po pierwsze, no to ona jest fajna, tak, jest tania, kosztuje dziewięć złotych, ale po pierwsze kończy się w, dla mnie w najgorszym momencie, czyli kończy się z jednej strony, tak jak niektórzy mówią, fajnie, bo dłuższą masz bluzkę, tak, ale jeżeli macie figurę jak ja, czyli dość szerokie biodra, to jak Wam się skończy w najszerszym punkcie, to Was automatycznie poszerzy, więc ja bym ją musiała nosić tak gdzieś wyżej, a wtedy ona tu się nieładnie marszczy. No nie, taka wpuszczona też nie. Raczej to nie jest bluzka, którą ja zatrzymam, natomiast trzeba przyznać, że zobaczcie, ma bardzo ładny, prążkowany materiał. Bardzo ładne tutaj to wykończenie przy dekolcie i w ogóle dość ładny kolor. On jest zgaszony, będzie najlepszy dla typów kolorystycznych zgaszonych, natomiast mi się też w sumie podoba i nawet nie wyglądałabym w tym, myślę, tak najgorzej, najgorzej. Ale no nie, to nie jest raczej to, co ym, ja będę nosiła i bym wybierała, więc chyba nawet za te dziesięć złotych, ale oddam, bo szkoda mi tych pieniędzy. Wolę kupić na wyprzedażach bluzkę za dychę, którą po prostu będę częściej nosić. Ale jeśli Wy poszukujecie takiego basica i nie przeszkadza Wam długość, albo lubicie taką długość i pasuje Wam taki kolor, to myślę, że w Sinsay możecie spokojnie ją sobie kupić, biorąc jeszcze pod uwagę to, że ma bardzo fajny skład, bo jest w stu procentach, nie, nie w stu procentach, kłamię, w dziewięćdziesięciu pięciu chyba bawełniana, ale to już wiecie po wcześniejszym moim opisie. No i C and A. E, tam miałam problem i tam jest w ogóle dużo ciekawych rzeczy, dlatego tak chciałam się ograniczyć, ale mm, było mi ciężko i wybrałam dwie rzeczy tylko. I obie rzeczy kosztowały dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. I pierwszą rzeczą, która, e, którą wybrałam, jest, słuchajcie, taka bluza z takim oto nadrukiem. I słuchajcie, ten nadruk mi się bardzo, bardzo, bardzo podoba. I ja ją wzięłam w rozmiarze M. Jeśli chodzi o skład, to ma sześćdziesiąt osiem procent bawełny i trzydzieści dwa procent poliestru. No, skład słabszy niż tamte, ale jeśli chodzi o bluzę, to też nie ma tragedii. Myślę, że na spokojnie, jeśli będzie fajna, to można ją zostawić. Nie mierzyłam, więc jeszcze nawet nie wiem, jak ja będę w niej wyglądać. Ale piszcie mi koniecznie, czy ją zostawić, czy oddać. No i czas na bluzę. Bluzę, na którą byłam zdecydowana, słuchajcie.
I już nie jestem. Coś mi nie gra. I już chyba Wam mówię co, bo chyba namierzam przeciwnika. I tak, po pierwsze kończy się w najszerszym moim punkcie, no ale dobra, mogłabym sobie jakoś tam, wiecie, nieregularnie wpuścić. Trudno. Ale ma bardzo obniżone ramiona, co ja nie za bardzo lubię. I ja wiem, że są zwolennicy i przeciwnicy. Ja nie lubię, bo mi jest po prostu niewygodnie w tym. Po drugie ma jakieś za krótkie na mnie trochę rękawy, które się bardzo podciągają. A po trzecie to nie jest totalnie mój kolor. E, jak troszkę się oddalę, to to będzie widać pewnie. Ale znowu ten nadruk jest ładny. Wiecie co, z tą bluzą to jest jakaś e, taka śmieszna sytuacja, bo ja ją tak zakładam, mówię no nie. Później e, na nią patrzę, mówię o tak. Potem ją y, znowu zakładam, mówię o nie, a za chwilę jak patrzę na siebie, jak tam, nie wiem, sobie tu ją wpuszczę, tak, sobie ją wpuszczę, czy tam zawiążę i tak dalej. I nagle mówię, a może jednak? Nie wiem. To jest, słuchajcie, jakiś fenomen ta bluza. W sensie fenomen taki, że ja nie mam pojęcia, co ja sama myślę o sobie w tym wydaniu. I tak jak w tej bluzce z sinsay ja po prostu coś mi tam nie gra i raczej jej nie zostawię, zastanawiam się bardziej, czy czarną spróbować, tak tego nie wiem. Podoba mi się z jednej strony, a z drugiej nie. Dajcie znać, co myślicie, bo potrzebuję waszej pomocy. No ale print jest bardzo ładny, bardzo mi się podoba. I kolejną rzeczą są, słuchajcie, spódnico spodnie. Krótkie, w takim brązowo-kamelowym kolorze. I ja wzięłam tak, rozmiar czterdzieści dwa. Ja takie shorty wolę mieć luźne, nawet jeśli one w pasie byłyby zbyt ym, szerokie, to wolę mieć na dole jakiś luz, ale powiem Wam, że nie jestem przekonana co do nich, dlatego że po pierwsze ja w takim kolorze za bardzo nie lubię chodzić, to raz. Dwa, tak teraz spojrzałam, że one są w stu procentach poliestrowe, no i w sumie mogłam się tego spodziewać. Mm? I mogłam się tego spodziewać, biorąc pod uwagę, że to jest takie ala skórzane, sztuczna skóra i nie ma w tym nic złego. Słuchajcie, ja mam też spodnie z poliestru, właśnie w takim wykończeniu, tylko że czarne i, i na zimę, jesień jest ok, nic się nie dzieje. Natomiast tak, to są shorty i ja rzadko noszę shorty. Ciekawa jestem, ile z Was patrzy na mnie, a ile z Was patrzy teraz na kota. Ale spoko, ja też bym patrzyła na kota. E, No ale mierzymy, słuchajcie. Kto oglądał pierwsze mierzymy świąteczne, to wie, że mierzymy bez kota się nie liczy. Ale tutaj to nie wchodzi. I tak, ja zazwyczaj jesień, zima to raczej nie noszę do rajstop shortów. Jakoś tego nie lubię po prostu. Nawet u innych mi się to podoba, ale ja sama tego nie lubię na sobie. A znowu na wiosnę, lato to ja się uduszę w takich stu procentach sztucznych spodniach, więc nie wiem, czy tego nie zwrócę. Przyszedł czas, słuchajcie, na spódnico spodnie z C and A, ze skórki, oczywiście ekologicznej. I tak, tu oczywiście mamy shorty, tu mamy zakładeczkę, więc mamy spódnico shorty. Tak jak mówiłam, czterdzieści dwa jest na mnie, no dość sporo za szerokie. I co myślicie o tych spódnico spodniach? Tak prezentuje się tył. Bo ja Wam powiem, że mam z nimi problem i już Wam tłumaczę dlaczego. O ile przód mi się nawet bardzo podoba, bo tak, mamy tutaj tą zakładkę, zbliżę się troszkę do Was. Mamy tutaj udawaną kieszonkę, szkoda, że nieprawdziwą, no ale udawaną kieszonkę. Trochę rozbija tutaj nam tą bryłę z przodu, tak, to wszystko. No i to wygląda fajnie. Ale jak się już obrócimy do tyłu, to co nam się tu dzieje? Tu nie mamy nic. Mamy taką pustą przestrzeń, nie mamy żadnej kieszeni, która by rozbijała tą przestrzeń. I jak macie większe biodra, szerokie pośladki, tak jak ja, no ja nie jestem drobną, szczuplutką dziewczyną, która tam nie ma zbyt y, wielu krągłości, tylko jesteście tace, takie bardziej kobiece? To takie właśnie gładkie totalnie formy mogą na pośladkach wcale tak ładnie nie wyglądać. I ja zdecydowanie wolę u siebie, gdy tam jest jakaś kieszeń, gdy ta forma jest troszeczkę rozbita, a nie taka gładka. Dajcie znać, jak Wam się to podoba. Czy byście zostawiły, czy oddały. Ja chyba oddam, chyba mnie nie porwały te spódnice shorty. Chociaż sam zamysł i sam krój jest fajny, to myślę, że u dziewczyn z węższymi biodrami będą one się prezentować zdecydowanie, zdecydowanie lepiej.
No i zapomniałabym, nie wiem, czy mówiłam, że tamta jest ostatnia rzecz, ale zapomniałam, że mam jeszcze obok, słuchajcie, siatkę z Zary. I w Zarze kupiłam coś, co mi się podobało już od bardzo, bardzo dawna, czyli torebkę. I jest to taka torebka, taka bardzo mięciutka, welurowa. I wszystko byłoby pięknie. I przyznam Wam, że ją otworzyłam sobie już w domu i doznałam takiego zawodu, że myślałam, że normalnie nie wiem co, że się popłaczę. Oczywiście się nie popłakałam, bo to nie jest powód do płaczu, ale tak, ja ogólnie tego modelu torebek tylko w innych wykończeniach już polowałam i szukałam na wyprzedażach długo. Były jeansowe i to były takie, słuchajcie, że można było je nosić na dłuższym ramieniu i tamte strasznie chciałam dorwać, ale zazwyczaj na wyprzedażach ich nie było, więc ich nie kupowałam. No i jak zobaczyłam to w Zarze, to nie patrząc w ogóle, wiecie, to było wszystko zapakowane, więc nie patrząc wzięłam.
I jakież było moje zdziwienie w domu, gdy się okazało, że ona jedyne co to ma taki łańcuszek i nie można jej tak nosić na dłuższym łańcuszku. A ja nie noszę zazwyczaj takich torebek, bo ja nie bardzo lubię tak nosić torebki pod pachą. Czasami noszę, tak wiecie, jakby na łokciu, ale ja jednak zazwyczaj lubię mieć ten dłuższy pasek. Lubię sobie przerzucić przez całe ciało, tak cross te torebki. No i to, to jest takie... No i ta torebka ogólnie była tańsza, bo przecena była fajna, dlatego że ona kosztowała sto trzydzieści dziewięć złotych, teraz kosztowała sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Jest bardzo ładna, ma bardzo, bardzo ładny kolor, ma bardzo ładne wykończenie, pikowana, jest taka mm, bardzo elastyczna, bo jest materiałowa. Na pewno byłaby bardzo, bardzo, słuchajcie, pojemna. Wewnątrz ma jedną kieszeń tylko, a tak to jest takim workiem, no ale na pewno prezentowałaby się pięknie. Co z tego, gdy to ramię mi osobiście przeszkadza. W ogóle ma też piękny srebrny łańcuch, a ja tak szukam ze srebrnymi wykończeniami torebek, dlatego że mam dosyć dużo torebek ze złotymi wykończeniami, a ja jednak w związku z tym, że wolę srebro, no to szukam z tymi srebrnymi wykończeniami. No i ta byłaby perfekcyjna i perfekcyjny kolor. Piszcie, co myślicie, zwracać, nie zwracać.
Ponieważ ta spódnica już jest ostatnia i została jedynie mi torebka, to już pokażę Wam do tego outfitu. Co prawda to tak średnio pasuje, ale co tam. No i ta torebka, słuchajcie, jak widzicie, torebka sama w sobie jest moim zdaniem no prześliczna, jest bardzo ładna. Natomiast no to, że ja muszę ją nosić tak, trochę mi psuje koncepcję, albo tak, bo ja tak torebek praktycznie nigdy nie noszę. Zawsze noszę te torebki na biodrze i to jest mój ulubiony sposób noszenia torebek. I oczywiście mam parę torebek takich z taką rączką i takie wtedy noszę. Ale czy ja ją będę nosić? Wiecie, ona miała być torebką, którą docelowo będę nosiła na biodrze, którą będę sobie brała na zakupy, w którą zmieści mi się portfel, telefon. Ej, nie ganiać mi się, dzieci! W którą zmieści mi się portfel, telefon, wszystko co mi potrzebne. I będę sobie mogła ją właśnie na spokojnie zarzucić. No a tak to zawsze będę musiała ją jakoś tak nosić. Chociaż też ładnie się prezentuje, no kurczę.
No i kochani, to już wszystko. Dajcie znać, co zostawić, co oddać, co Wam się najbardziej podobało i czy chcecie jakieś takie na przykład mierzymy tylko z jednego i jakiego sklepu. Dziękuję Wam bardzo dzisiaj za uwagę. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to zostawcie łapki w górę i zasubskrybujcie mój kanał, jeśli tego nie robicie, bo będzie mi bardzo, bardzo miło, biorąc pod uwagę to, że chciałabym z Wami dobić do tysiąca subskrypcji, więc jeśli jeszcze tego nie robisz, to bardzo proszę zrób. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że widzimy się ponownie. Pa, pa.